Cześć, nazywam się Hubert Lamański i witam Was w kolejnym filmie o florystyce. Dzisiaj powiem Wam e, troszeczkę o tak bardzo popularnych i modnych ostatnio trawach pampasowych. Chciałbym pokazać Wam różne rodzaje tych traw pampasowych. Powiem Wam również, co zrobić, aby były bardziej puszyste i pokażę, jak łatwo je zaaranżować w Waszych domach. Zapraszam! Pampasy to trawy kępiaste, które pochodzą z Ameryki Południowej. Rosną na, na stepach, więc potrzebują odpowiednich warunków do wzrostu. Możecie spróbować je posadzić u siebie w ogrodzie, ale są dość trudne w hodowli i trudno z nich uzyskać właśnie te piękne wiechy, te piękne kwiatostany, które pojawiają się już pod koniec lata, w okolicach sierpnia i zdobią te nasze kępy nawet do grudnia. Tak jak wspomniałem wcześniej, e, chciałem Wam pokazać różne odmiany tych pampasów, porównać, jak wyglądają e, różnorodne odmiany pampasów. Zobaczcie. Tutaj mamy takiego bardzo puszystego e, pampasa. E, pampasy mają to do siebie, że bardzo mm, brudzą, po prostu te puszki rozlatują nam się wokół. Natomiast jeśli je dobrze obsypiemy, e, będzie ich już znacznie mniej. Dobrze jest również je troszeczkę polakierować, ale bardzo, bardzo, bardzo delikatnie z racji tego, że sklejają się i wtedy tworzą się takie troszeczkę pasma zlepione. No nieładnie to wygląda. Zobaczcie, tutaj jest taki bardzo puszysta odmiana, już troszeczkę nawinięta. Co zrobić, żeby te mniej puszyste były bardziej puszyste? A mianowicie używamy suszarki do włosów. Każdy ma suszarkę do włosów w swoim domu, więc jeśli macie takie troszeczkę jeszcze nie napuszone, wystarczy trochę suszarki do, mm, włączyć suszarkę do włosów i z daleka je troszeczkę obsuszyć. One, jeśli właśnie będą wysuszone, bardziej puszyste. Dla porównania mam tutaj też takiego mm, pampasa, który jest bardziej suchy. To jest pampas. Oczywiście y, różnią się oprócz tego, że mają y, Różne długości tego kwiatostanu różnią się również tym, że są to różne odmiany. Natomiast ten, zobaczcie, on już jest taki bardzo wypuszony. To jest pampas, który ma już powiedzmy dwa trzy lata, jest wysuszony bardziej, opadły mu już te, te puszki, więc jest taki troszeczkę biedniejszy. Natomiast w zależności od tego, co chcemy uzyskać z tych pampasów i jak chcemy je zaaranżować, możemy sobie wybrać różnorodne wielkości, puszystości, jak również kolor. Kolejna odmiana jest bardziej e, taka czekoladowa. Nazywa się tutaj to często nazywana szoko. Zobaczcie, jest taka e, jak czekoladka, ciemniejsza. Ta jest jeszcze, zobaczcie, niewypuszona, czyli nie była potraktowana suszarką lub też sama nie wyschła, bo to nie jest um, potrzeba, aby tą suszarką je suszyć. Wystarczy, że one odpowiednio same wyschną w takim przewiewnym e, pomieszczeniu. E, te ja osobiście je bardzo lubię, ponieważ mają zupełnie inną kolorystykę, nie są takie beżowe. Taka e, złamana czekolada super wygląda. Oprócz tego, zobaczcie, ma tutaj takie e, te nasienniki dość wyraźne. Czyli mamy szoko. Tutaj chciałem Wam pokazać taką lekko różową i tutaj mamy mm, to, o czym mówiłem wcześniej, jest niewysuszona. Zobaczcie, ma piękne, długie te kwiatostany, te wiechy są takie rozluźnione, bardzo duża, natomiast jest niewypuszona, nie jest, nie jest dobrze wysuszona, dlatego wygląda troszeczkę jak taka e, zmokła. Natomiast faktycznie, jeśli potraktuje się je tą suszarą, będzie znacznie bardziej puszysta. Kolejne, bardziej zwarte, e, zobaczcie, ta jest bardziej zwarta niż ta, dlatego to, o czym mówiłem, to są różne odmiany. Taka odmiana najczęściej zdarza się w Polsce, najlepiej się ją hoduje i przeżywa te nasze mrozy w niektórych miejscach. To ona jest bardziej zwarta, ale za to um, taka określona, napuszona. Zobaczcie, zupełnie inny ten kształt. Długość tego samego kwiatostanu około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów nawet się pojawiają. I kolejna, teraz już tutaj jest ostatnia z tych, które chciałem Wam pokazać. To jest odmiana taka troszeczkę koloryzowana, natomiast w natural, naturze również występują różowe. Tutaj taka troszeczkę malinowa e, kolorystyka. Zobaczcie, to jest właściwie ta sama odmiana co, co, co ta, tylko koloryzowana. No i oczywiście ma dłuższy kwiatostan. Za chwilę pokażę Wam, jak prosto zaaranżować te pampasy, aby świetnie wyglądały w Waszych domach.
Słuchajcie, jest kilka sposobów na proste aranżowanie takich traw jak pampasy, ale również innych suszonych elementów. Jeśli lubicie suszone elementy, koniecznie napiszcie w komentarzach, postaram się nagrać coś o innych suszonych produktach. Mam tutaj dużo różnorodnych, więc piszcie w komentarzach i będziemy nagrywać. Bardzo modnym elementem, który występuje teraz we wnętrzach i który świetnie pasuje do pampasów, są takie, słuchajcie, mm, słoje, dzbany z rączką i super się sprawdzają w, w dekoracjach, ponieważ pokazują nam cały kształt tych pampasów. Te pampasy luźno ułożone e, wystają tylko i wyłącznie z tych, e, z tych dzbanów. W zależności od tego, jaki macie ten dzban, te e, otwory są mm, większe lub mniejsze. Często też używane są teraz w mm, aranżacjach wnętrz e, takie słoje po winie, takie dzbany po, do, do produkcji wina. Też super się z, sprawdzają. Zobaczcie, mamy dwa takie, e, takie naczynka i tak naprawdę wkładamy luźno do nich te pampasy. W zależności od tego, jaką odmianę tego pampasa mamy, e, dobieramy sobie oczywiście wielkości. Pamiętajcie, aby zrobić to troszkę, trochę wyżej, trochę niżej. Mogą się rozchodzić na boki. Dobrze jest oczywiście powtórzyć również taki element, czyli nie jeden, a dwa na przykład. Dobrze jest też również podciąć sobie czasami, żeby jednak były niższe. Wiem, że szkoda, bo ta długość jest dosyć ważna w, w pampasach, ale dobrze jest sobie faktycznie je przyciąć czasami. Czyli mamy, słuchajcie, taką propozycję. Jeśli podobają się, podoba Wam się ten filmik, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Obiecuję, że będzie teraz więcej tych filmów i będziecie mogli dowiedzieć się takich bardziej prostych również rzeczy z, na temat florystyki, na temat roślin doniczkowych, na temat takich elementów dekoracyjnych, jak na przykład pampasy. Słuchajcie, żeby nie było tak, że daję do jednego trzy i do drugiego trzy, więc w jednym dam troszkę więcej, tak kompozycyjnie mi bardziej pasuje. I tutaj użyłem tych pampasów, które są raczej mniejsze, czyli nie mają tych wiech takich bardzo dużych. Wystarczy je koło siebie postawić. Super prezentują się w nowoczesnych wnętrzach, na jakiejś komodzie, na tle tak naprawdę pustej ściany. Ekstra dekoracja. Za chwilę kolejny.
Jeśli nie macie takich ozdobnych dzbanów, takich ozdobnych naczyń, zawsze, słuchajcie, można wykorzystać duże, zwykłe słoiki po ogórkach. Ogórki zjedzone, więc można je wykorzystać teraz do dekoracji. Żeby nie były takie zupełnie proste, zawsze możecie dodać jakiś element dekoracyjny. Ja tutaj przygotowałem takie skrawki bawełny, to jest tak zwany makaron z bawełny. Akurat w takim dość ciekawym, modnym kolorze, to jest kolor roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczcie, tutaj sobie troszeczkę zrobię taką dodatkową dekorację, czyli przywiązuję sobie ten sznureczek. Można go lekko zawiązać w kokardę. Przycinamy taką zwykłą, e, zwykłą kokardkę. Drugi również można mm, raz owinąć, tylko nie dwa razy, tylko raz. Mocniej związać i mamy taką prostą dekorację na słoikach. Ten możemy ściąć trochę, o, w ten sposób, trochę krócej. Mamy przygotowane dwa słoiki. Teraz słuchajcie, wkładamy do nich e, pampasy. Oczywiście w zależności od tego, jakie te pampasy mamy, e, użyjemy albo tych takich bardzo puszystych, albo mniej puszystych. E, zawsze można, słuchajcie, zakupić takie pampasy w sklepach internetowych. E, również u mnie w sklepie internetowym e, można zakupić e, różnorodne pampasy. Ale jeśli ich nie macie i nie macie ich w ogródku, zawsze można użyć zwykłych traw. Trawy w Polsce to bardzo popularna roślina. Na łąkach, na polach już właściwie od lipca pierwsze kwiatostany, jak nazbieracie, możecie użyć je swobodnie do takiej dekoracji. Ja natomiast mówię dzisiaj o pampasach, więc używam pampasy, trawy pampasowe, cortaderia inaczej, bo czasami jak szukacie gdzieś na przykład, to warto wpisać cortaderia, bo to tak naprawdę taka prawidłowa, e, prawidłowa nazwa. Nawet słuchajcie, e, ścinamy jeden większy, drugi mniejszy tak naprawdę. Wkładamy do tego słoja dwa pampasy. E, do drugiego możemy włożyć na przykład tylko jeden, wyższy. Dobrze by było go oczywiście po skosie na przykład jakoś włożyć. Ten jest bardzo puszysty, zobaczcie jaką on ma tu formę, jeszcze się nawet nie rozwinął. Ale można włożyć jeden, można również włożyć dwa, można postawić jeden słoik za drugim.
W ten sposób, żeby się ze sobą komponowały. Pamiętajcie o tym, że lekko tym lakierem do włosów można je spryskać, żeby nie wydobywał się ten puszek. On wtedy będzie bardziej osadzony w tych, w tych kłosach i nie będzie tak brudził. Czyli zwykła dekoracja ze słoikami. Oczywiście możecie dać więcej tych pampasów do środka. Ja tu chciałem tak bardzo minimalistycznie. Propozycja numer dwa i za chwilę kolejna. Kolejna, trzecia propozycja to taka propozycja bardzo chałupnicza. Już nie potrzebujecie zupełnie żadnych takich dodatkowych naczyń. Wystarczą Wam zwykłe butelki, na przykład taka butelka po soku malinowym, po szampanie i jakaś stara karafka wyciągnięta z szafy u babci. Potraktowałem je sprayem, złotym sprayem. Pamiętajcie, że super wygląda ten spray bardziej matowy, nie ten świecący, ponieważ na szkle po, wtedy jest jeszcze dodatkowa powłoka świecąca i bardzo się to odbija, ale matowy e, znacznie lepiej. Zobaczcie, e, te butelki są tak pomalowane troszeczkę od niechcenia. One nie mają być zupełnie takie w całości pokryte e, tą farbą, tylko gdzieś tutaj jakieś, e, o, tutaj jest jaśniej, tu ciemniej. E, I teraz stworzę z tego tak naprawdę taką um, aranżację z tych butelek. Wystarczy tak naprawdę powkładać po jednym, po dwa pampasy do każdej z tych butelek, odpowiednio je ustawić i mamy świetną aranżację. E, użyję tutaj akurat tych pampasów, które są e, takie cienkie, takie wysuszone już, ponieważ sama ta podstawa, czyli wszystkie te butelki nie są jakieś bardzo e, duże i troszeczkę by nam e, ta proporcja była tutaj zaburzona. Dobrze jest, słuchajcie, użyć tak, żeby ten jeden pampas był wyżej, drugi niżej. Nie wszystkie na tych samych poziomach. W jednej może być jeden, w innej dwa. Troszeczkę też po skosie. Pamiętajcie, że fajnie jest od razu, żeby, żeby one miały nam tutaj mm, różny, różny ruch, różne kierunki, bo pomiędzy sobą będą się tutaj troszeczkę, o, troszeczkę wymieniać tymi kształtami. I jeszcze jakiś cienki jeden, który będzie niższy. Włożę w tej butelce. I mamy, słuchajcie, butelki tutaj e, z dwoma, tu jest jeden. Możemy je dowolnie przestawiać jak chcemy. Pamiętajcie, żeby tu się gdzieś tak zamykały w tej naszej, naszej formie. Oczywiście może coś wystawać poza tą formę, ale E, taka aranżacja z tych czterech butelek jest dość określona i tak jak mówię, super wygląda na e, każdej komodzie, na stole i czekam na efekty. Może e, wrzućcie zdjęcia pod tym filmem, żebym mógł zobaczyć, co Wam wyszło. Zapraszam na kolejne filmy, które już niedługo.